Moje śniadanie pewnie nikogo już nie zdziwi. Tym razem jest to pudding chia, ale na jogurcie naturalnym. Bardzo mi ostatnio ta forma zasmakowała. No a na górze już pewnie wiecie co, czyli kolejna sztuka marakui, którą bardzo serdecznie Wam polecam, jeżeli jeszcze Was do tego nie przekonałam. Bardzo moim zdaniem teraz też tak świątecznie będzie pasować do wielu dań, więc jak to kto z Was jeszcze nie skosztował, chociaż dostawałam wiele stories, że już próbowaliście i też się zakochaliście, to polecam. Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części Vlogmasa. Nie będę ukrywać, że mam małą irytację na to, co się dzieje teraz na YouTubie, że właściwie YouTube ponoć nie wypluwa większości z Was powiadomień, że w ogóle są filmy, więc po prostu po ludzku poproszę, że jeżeli teraz oglądacie, to jakbyście byli w stanie dać tą łapkę w górę, może to spowoduje, że się zacznie częścią ludziom wyświetlać ten film. Dla mnie te łapki ani wyświetlenia nie są jakimś, wiecie, najważniejszym punktem sukcesu i tak dalej, ale pewnie rozumiecie, że fajnie, jeżeli coś robię, żeby ktoś mógł chociaż wiedzieć, czy chce to obejrzeć. A to, że teraz ktoś mnie subskrybuje, a widzę, że nawet te film, potem miniaturka się mu nawet nie wyświetla, więc on nawet nie wie, że ja na przykład prowadzę vlogmasa, jest trochę demotywujące, także jeżeli jesteście tu ze mną, to mam nadzieję, że mi trochę pomożecie, może to coś da. Dzisiaj mam weekend, zaczynam weekend, który jestem sama. Więc zaczynam od tego, że jadę teraz do centrum handlowego. Po pierwsze muszę kupić karmę dla Gustawa i myślę, że jeszcze właśnie teraz w grudniu pojawi się filmik, bo już Gustaw jest rok ze mną, więc w weekend chcę podsumować wszystkie koszty i teraz dla Was nagrać, ile taki mały piesek kosztuje, ile kosztuje jego utrzymanie, więc to się niebawem pojawi i jadę przejrzeć, co tam ciekawego w sklepach świątecznych jest i nie mogę się przyzwyczaić do siebie bez tych kresek. One powodują, że oczy są jednak symetryczne, a teraz na nic innego nie patrzę, tylko że to oko mam trochę większe. Dobra, nieważne, bo wy teraz będziecie też na to patrzeć, więc no, jadę. <laughs> Będę teraz dla was tak vloga <laughs> prowadzić.
Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. All the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh, I'm making plans of what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for you. I just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go inside and spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh, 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 ooh.
Dobra, słuchajcie, jeżeli jestem coś rozmazana czy coś, to sorry, ale byłam jeszcze, chciałam powiedzieć na szybko, no nie na szybko, ale byłam jeszcze na terapii. Jakby pomiędzy zakupami, a teraz odezwaniem się do Was. Jeżeli chodzi o sklepy, to słuchajcie, jestem trochę zdziwiona, znaczy, tak, jestem zdziwiona, bo rzeczy jest mało, ale nie jestem zdziwiona, bo jest to pewnie spowodowane sytuacją, która jest i pewnie po prostu masa rzeczy nie dopłynęła, masa rzeczy nie została po prostu wyprodukowana. No są sklepy, w których na przykład teraz byłam w drugim Kiku i tak jak było tutaj, nie tam wiecie, w październiku, to tak dalej jest. Właściwie tylko to, co zostało wykupione. Jakby prawie nigdzie nie ma fajnych opakowań prezentowych. Może w weekend jeszcze podejdę do Pepco, które mam niedaleko domu, bo tam były ładne pudełka. Bardzo mi się marzyło mieć takie pudełka w tym roku prezentowe. Nie kupiłam ich wtedy, nawet w Pepco były takie śliczne na butelkę, jakby na jakieś wino czy na coś. Bardzo fajne rozwiązanie. A no nie było niczego. <laughs> Cytując serio klasyka. To no naprawdę i w Home&You coś tam niby jest, ale wiecie, zawsze te sklepy były takie przepchane. Mi się marzyło udekorować pokój Antka, nie będę ukrywać. Jakoś nie czuję tego, żeby dekorować cały dom, ale pomyślałam, że może jakieś światełka, choinkę małą. Myślałam o takich, wiecie, we wszystkich sklepach szukam jednego, czyli takich zielonych łańcuchów, jakichś takich ładnych, wiecie, girland i może jakichś takich lampek. Nigdzie nie znalazłam, więc może jeszcze podjadę do... No, jestem teraz głodna, więc nie wiem, czy mi się chce. Chyba mi się nie chce. No więc weekend, jak będę jechać do Lidla, to pojadę jutro do Action. Do tego Pepco.
I jadę do domu i pokażę wam, co kupiłam, no bo nie byłabym sobą, ja bym jednak nic nie kupiła. Coś tam kupiłam, więc jedziemy do domu. Robię obiad i już do was wracam. Dobra, ja wiedziałam, że te klopsy u mnie długo nie wytrzymają. Zwykle jem około 5, ale coś czuję, że mam dzisiaj większy apetyt, więc sobie zrobię 6. I do tego zrobię spaghetti. To są te klopsy, które wam pokazywałam w tamtym poprzednim vlogmasie, także tam sobie zaglądnijcie. Jeżeli chodzi o zakupy, to po pierwsze udało mi się upolować taką dużą torbę prezentową. Wolałabym zapakować wszystko, jeżeli chodzi o szóstego, w papier, ale no nie da się wszystkiego, bo byłam też, a to jeszcze moja gazeta sobie kupiłam, jak byłam w Empiku. Wpadłam jeszcze do zoologicznego i kupiłam nową karmę, Akanę, ale tej jeszcze Gustaw nie miał. Tu mam jeszcze, słuchajcie, wpadłam też do Ziai, bo ostatnio polubiłam się z ich płynami do kąpieli, bo dość długo się trzyma piana i miałam tą galaretkę mango i ona jest rewelacyjna, tylko wkurza mnie formuła galaretki, w sensie zapach super, ale ta formuła jest irytująca, więc kupiłam teraz coś takiego bardziej olejnego. Nie używam tego za każdym razem, wolę, wiecie, takie bardziej nawilżające rzeczy, ale jak mam ochotę dzisiaj na przykład sobie zrobić taką kąpiel i się walnąć w pianie z książką, to potrzebuję czegoś, co robi dobrą pianę i się trzyma. I słuchajcie, wpadłam też do czasu na herbatę. Jedna czarna to... Obydwie są wiśniowe. Jedna czarna susz w wiśnie w rumie. Jezu, nie umiem czytać, serio. Centralnie nie umiem czytać i jedna z nich była jakaś taka droższa, w sensie, no nie wiem, czy nie wzięłabym pół opakowania, gdybym wiedziała, bo za te dwie herbaty dałam, słuchajcie, 50 zł. Wpadłam do Dealza, bo jak sama pamiętam ze swojego Mikołaja, to najfajniejsze było to, że moi rodzice nie kupowali mi słodyczy. Chyba nigdy. <laughs> I od Mikołaja zawsze dostawałam słodycze. I jakby ja Antkowi akurat kupuję słodycze, ale uznałam, że dostanie takich, których raczej bym mu nie kupiła. Oczywiście będę musiała iść tutaj na jakąś ugodę, że one gdzieś muszą być schowane, że ja muszę mieć do nich dostęp, bo wiecie, on nie daj Bóg jeszcze je zje całe, więc tego też w życiu bym mu nie kupiła, ale grudzień to jest taki czas, no i będzie miał żelki. Sama bym to chętnie zjadła, bo chyba tego właśnie <laughs> od czasów bycia dzieckiem nie jadłam, bo też właśnie nie kupuję tego Antkowi. Jeszcze jakieś jedne żelki mu kupiłam, chyba jakieś kwaśne? Nie wiem. No, generalnie on wie, że jak za bardzo za żelkami, ani żadnymi piankami, ani takimi rzeczami nie jestem, więc wiadomo, że mama by nie kupiła przecież takich rzeczy. I właśnie dlatego nie chcę pakować tego w papier, bo bym się... no bo byłby problem i uznałam, że niech będzie w dużo opakowania, wszystko wrzucimy, też będzie zadowolony. Więc słuchajcie, chyba będę kończyć, bo naprawdę jestem tak zamulona, a siadam do pracy nad produktem, o którym Wam ostatnio mówiłam, który będzie pomagał w rozwoju emocjonalnym dzieci, więc na razie tyle.
Dziękuję Wam za uwagę, zostawcie kciuka w górę, jeżeli Wam się film podobał, to też skomentujcie, dajcie znać, co Wy przygotowaliście. Jestem ciekawa, czy też jakby jesteście bardziej, jeżeli chodzi o okres świąteczny, liberalni, jeżeli chodzi w ogóle, pomijam to, że sama bym to zjadła, <laughs> więc mam nadzieję, że Antek się podzieli. Liberalni, jeżeli chodzi o słodycze. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w niedzielę. Pa, pa!
And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas moment we'll fill with love and joy. Love and so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with